Moczymy gęś, witam wszystkich. Gęś moczymy najlepiej w garku, na gazie, tak żeby miała temperaturę siedemdziesiąt sześć stopni. Tutaj patykiem se tak ją popychamy, żeby woda wszędzie weszła w pióra. O. Wyciągamy. Ociepnie troszkę. Przystępujemy do skubania wstępnego. Mamy takie urządzenie siedem palców na takim plastyku. Wspomaga dobrze przy skubaniu. O, widać, jak pióra odchodzą razem z puchem. A jak jeszcze nie chcą za bardzo odchodzić pióra, no to jeszcze po chwili można zamoczyć jeszcze raz, żeby doszła wszędzie woda, bo gęś to jest ptak wodny i on jest oblepiony piórami, puchem. O, tak ładnie sodzi. O, i to do czystego sodzi. O. A reszta to później ręcznie się już poprawi. O, teraz za grzbietu kufera. Skóra się nie kaleczy. O, od zewnątrz skrzydła jak ładnie sodzi. Ze szyi teraz.
Ta jedna to do w dupę za wszystkie.
Dobra, wyłącz już, bo babcia się